Cześć, witam Was po Wielkiej Warszawskiej. Jakby kulminacyjny punkt sezonu już za nami. Niestety całego dnia nie możemy zaliczyć do udanych, bo jakby kumulacja wszystkich nieszczęść nam się zrobiła akurat w ten dzień. No i tak po kolei zaczynając, Johnny Double, to tam nie jego dystans, ale mieliśmy nadzieję, że jak po froncie pojedzie dosyć ostro, to się tam gdzieś obroni. W sumie się obronił, bo kończył szósty całkiem niedaleko. Blizbor mu nie pomagał w dystansie, bo niepotrzebnie za nim tam jechał, ale to już jest kwestia taktyki jazdy poszczególnych jeźdźców. No i trzeba przyznać, że Blizbor się odnalazł tam czwarte miejsce. W takim wyścigu to trzeba uznać za nawet niezły wynik. I no Blizbor lubi taką bieżnię, bo była nośna bieżnia i podobało mu się, także zaliczył dobry wynik. No dla Johnny'ego to na pewno nie ten dystans, on tam był wycofywany i nie mieliśmy za bardzo gdzie biegać i teraz go zobaczymy na odpowiednim dystansie, ale już złapał rytm startowy. Miejmy nadzieję, że w następnym starcie się pokaże. <clears throat> Pilecki też został trochę niefortunnie przyprowadzony, było wolne tempo, wyścig na końcówkę i on się w takim wyścigu na pewno nie potrafi odnaleźć i no jakby kolejny taki dosyć pechowy wyścig dla nas. Renoma to kolejny peszek, bo spięła się zaraz po starcie, Amazonka się ledwo utrzymała w siodle, później jeszcze wyłamała w stronę kanatu i takie dwa nieszczęścia ją tam spotkały i jakby nie mogło się to skończyć dobrze. Dużą wagę niosła, może jakby dobrze przyjęła i szła takim swoim rytmem gdzieś blisko frontu by było lepiej, no ale jakby cały ten dzień się zapowiadał źle. No Betfan jakby na swoim poziomie, też dla niego jakby było trochę bardziej elastycznie, to na pewno było mu trochę łatwiej, tam czwarte miejsce blisko, także z Betfana jesteśmy zadowoleni. Montenegrin przed wyścigiem miał przygodę w boksie, podejrzewamy, że mógł być w boksie jakiś szczur czy jakiś kot, bo przestraszył się, porozbijał się w boksie przed wyścigiem, miał zdartą głowę i jakby przestraszony stał w tym boksie.
i mokry i ciężko powiedzieć, co tam się wydarzyło, ale no jakby przed samym startem zachodziło prawdopodobieństwo, że możemy go wycofać właśnie z tego powodu, ale pobiegł. No to pobiegł już tak na pewno nie był świeży, jak byśmy chcieli. No i tak jakby uwieńczeniem całego tego pechowego dnia był The Clash, który no wystartował wysoko, Aśka się nie utrzymała. No i szkoda, bo jakby czekaliśmy, żeby go skonfrontować z czołówką koni w Polsce. I się nie udało i trudno, tam czekamy na następny wyścig, zapiszemy sobie go gdzieś tam i zobaczymy, jak on się zaprezentuje. No i po takich słabych dniach zawsze przychodzą lepsze, bo to naprawdę można powiedzieć, że w każdym wyścigu nas nie opuszczał pech. Ale ci ludzie, którzy wyścigi lubią i kochają, wiedzą, że to tak nieraz jest, że żeby mieć szczęście w tych wyścigach, to jest to najważniejsze, a jak nie ma szczęścia, wszystko idzie pod górę, to nic z tego nie wychodzi. No i trudno, i nam nie wyszło i zamykamy ten Dzień Wielkiej Warszawski jakby już na duży patyk i patrzymy to, co teraz się będzie działo. W sobotę pobiegnie nasza Perfect Position, to jej trzeci start. Nie chcemy jej przeciążać, bo to taka lekka kobyłka. Pierwszy start miał udany, drugi mieliśmy większe oczekiwania. Też jej tam się jakoś nie udało, to ten start do końca i zobaczymy, jak teraz przejdzie. Jakby do trzech razy sztuka, już teraz powinniśmy wiedzieć więcej, co się z nią tam dzieje i jak ona będzie tutaj się prezentowała. No i w gonitwie uczniowskiej w czwartym wyścigu miał pobiec Golden Bird, ale niestety sprzedaliśmy go. No i chyba koń trafił tam, gdzie jego miejsce, bo mamy sygnał, że się odnajduje w rekreacji. To taki mało ambitny koń, ale właśnie zdrowy, grzeczny, był już wałachem i strasznie się cieszymy, że w nowym miejscu spisuje się lepiej niż u nas. <laughs> Bo nas bez przerwy zawodził, nie starał się, nie oddawał. Także mamy już problem z głowy i Golden Bird już jest jakby zagospodarowany w nowym miejscu i tam się będzie spełniał. No i nagroda Wielkiego Szlema pobiegnie Wielki Dakris oraz Omer Steam, który jest od niedawna w naszej stajni. Ciężko mi o nim coś powiedzieć, o Dakrisie to więcej mogę poopowiadać. No i Wielki Dakris lubi długie dystanse, lubi mokrą bieżnię, trochę popadało, to miejmy nadzieję, że to silny i wytrzymały koń, że tutaj powalczy. No tak oceniając jego starty w tym roku, no to jakby należy mu się jakieś zwycięstwo w tym sezonie i chciałbym, żeby mu się udało wygrać. No ale biega cały sezon od wiosny, każdy wyścig i ma prawo już być zmęczony, ale miejmy nadzieję, że dobrze wygląda, dobrze się czuje, że jeszcze tutaj coś z siebie wykrzesze. No i Omer Steam to całkowicie miał długą przerwę i całkowicie nie wiem, jak on się tutaj pokaże. To taki rozpoznawczy start z myślą o przyszłym roku i zobaczymy, jak on się tu zaprezentuje. Edition Limité to klacz, która biegała już dwa razy i trzy razy. Drugi raz wygrała, za trzecim razem była faworytką, ale no, tam sobie nie poradziła, ale to myślę, że cały czas klacz bez jakiegoś doświadczenia jakby wygrała wyścig, biegamy grupę niżej, tych grup niżej nie ma, na krótszych dystansach biegamy 1800, znowu to jest dla niej nowy dystans, bo ona cały czas poznaje te nowe dystanse. Ostatnio biegała 1600 i sobie nie poradziła. Myślę, że dla niej to trochę za daleko, wolałbym tam 1300, 400. No ale trudno, musimy biegać tu gdzie program nam nakazuje. No i kolejny nasz Arab to Harun RA. No i on tak punktuje w tych drugich, trzecich grupach i jakby stara się, może i tutaj coś nam wywalczy. Chcielibyśmy, żeby chociaż jeszcze z raz wygrał w tym sezonie i się pokazał z dobrej strony. I w sobotę skończymy wyścigiem Virtus in Glorie. Ta kobyłka, która zadebiutowała 2 tygodnie temu, tam był start na 1200, się pogubiła, ale końcem fajnie oddawała i tu jak ruszy dobrze, jest dłuższy dystans, na pewno ten dłuższy dystans dla niej będzie korzystniejszy. Jak nie zostanie w maszynie, to powinna sobie poradzić dużo lepiej niż w debiucie swoim życiowym. No i niedzielę zaczynamy wałachem Serpention, który pobiegnie na 1200. Ostatnio biegł na 2 kilometry i na 2200 i podobało mu się to syn Wadamosa, ale on jest taki uniwersalny, bo jak go się schowa za konie i się układa, to może biegać 2200. Jak go się nie schowa za konia i idzie ostro z frontu, to można biegać 1200. To taki sprytny koń. Chyba dobrze wygląda teraz i miejmy nadzieję, że złapał formę i tutaj powalczy o jakieś widoczne miejsce. No, jego mankamentem to jest to, że biega grupę niżej i ma nadwagę lekką, także pod 63 kg pobiegnie, to jest dosyć sporo, jak na takiego średniego konia. No i tu kolejny Arab, który do nas przyszedł obok Omerstima, to jest Akwamer. On wygrał w Sopocie, długo też nie biegał i to też taki start zapoznawczy, to nieduży konik, ale dobrze wygląda, myślę, że jest wypoczęty i zobaczymy, jak on sobie będzie tutaj dawał radę. Ciężko mi go ocenić, bo naprawdę te konie są u nas niedługo. No i Syndicato, 1600 metrów to taki dla niego w miarę dobry dystans. Trafił znowu na dobre konie w formie, ale on jak się dobrze czuje i się rozpędzi i ma ochotę, to ma szansę powalczyć zawsze i jakby jest taki waleczny, idzie do końca. To może nam tutaj coś wywalczy. I kolejny wyścig to łeb w łeb na 2400. Pobiegną dwa nasze konie, Sigismundus Rex i Adalen. No i Sigismundus biega grupę wyżej, ma małą wagę 56 kg. Adalen biegnie swoją grupę, korzysta z ulgi wagi. <clears throat> No, też grupę wyżej dosiadł uczennicy, która z nim się dobrze porozumiewa. Tu już niestety dłuższy dystans, trzeba będzie taktycznie to inaczej rozegrać i spróbować powalczyć o jakieś dobre miejsce. Zebrała się, jak to w pierwszej grupce, niezła stawka i jakby każde rozwiązanie jest tutaj możliwe. No i w szóstym wyścigu pobiegnie kolejny nasz Arab Gat, to w parze z Aśką i ostatnio zajął dobre trzecie miejsce i widać, że trochę się Trochę się przesuwa jego forma i coraz lepiej biega. I pomimo tego, że to jest wyłącznie czwarta grupa, to też tu jest parę niezłych koni i na pewno nie będzie mu łatwo. Będzie, żeby wywalczył dobre miejsce, będzie się musiał wspiąć na swoje wyżyny umiejętności. No i kończymy dzień i całą dniówkę klaczą Cacinia. To taka średnia klacz, która jakby powoli, no można nawet powiedzieć, że się rozkręca i cały czas czekaliśmy na taki 1200 metrów dystans. Pomimo tego, że jest córką Caciniego, to na te 1200 powinna się bardziej tu odnaleźć niż na tych dystansowych wyścigach i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ten nasz eksperyment. Mam nadzieję, że na te 1200 zaliczy swój najlepszy start. I to tyle. Trzymajcie kciuki, żeby czarny dzień znowu nas nie dopadł, tak jak Wielkiej Warszawskiej, bo to jakby dobrze nie wyglądało. Także głowa do góry i trzymajcie za nas kciuki. Na razie.